Robert Downey junior od lat fascynuje widzów na całym świecie, zarówno jako niezrównany sekretarz handlu Stanów Zjednoczonych, jak i ikona superbohaterskiego wszechświata Marvela. Jego niezwykły talent, charyzma oraz niestrudzona praca przyczyniły się do osiągnięcia fenomenalnej kariery, która pomimo wzlotów i upadków, zawsze przyciągała uwagę. W świecie aktorstwa Downey stał się nie tylko gwiazdą, ale również symbolem determinacji i odrodzenia. Od najmłodszych lat Robert był otoczony przez artystyczne środowisko. Jako dziecko mieszkał na Manhattanie, w rodzinie, w której sztuka była na porządku dziennym. Jego ojciec, Robert Downey Senior zajmował się reżyserią filmów niezależnych, natomiast matka była piosenkarką i tancerką. Dorastając w takim otoczeniu, nie mogło być inaczej, artystyczne zacięcie nasiliło się w Robertowym sercu. Rola w filmie Pępek jako pięcioletniego chłopca była zaledwie początkiem jego aktorskiej kariery. Później zagrał w Pałacu Glisera, a przez lata poznał różne techniki aktorskie, uczył się w znanych szkołach, w tym w Perry House School oraz w klasycznym balecie w Londynie. Już w młodości zaczął rozwijać swoje pasje muzyczne, komponując i grając na fortepianie. Na początku lat osiemdziesiątych Robert przerwał naukę, by wrócić do rodzinnego Nowego Jorku, gdzie zaczął występować na scenie, obierając kurs na karierę aktorską. Jego talent szybko został dostrzeżony. Wkrótce dołączył do obsady programu Saturday Night Live, gdzie wcielał się w komediowe postacie, co z pewnością wpłynęło na jego późniejszą karierę filmową. W wieku dwudziestu lat Downey debiutował na dużym ekranie, pojawiając się w filmach, które przeszły do historii jako kultowe, takich jak The Pickup Artist czy Mniej niż Zero. Jego kariera nabrała tempa, a kluczowym momentem okazała się rola Charlie'ego Chaplina w biograficznym filmie Chaplin, co zaowocowało nominacjami do Oscara oraz Złotego Globu. Lata dziewięćdziesiąte i dwutysięczne nie były dla niego łatwe. Downey zmagał się z uzależnieniami, co prowadziło do problemów prawnych i wielu starań o powrót na szczyt. Mimo przeciwności losu, jego talent i determinacja nie sprawiły, że zniknął z ekranu. Odbudował swoją karierę, występując w uznawanych filmach, takich jak Zodiac, Kiss Kiss Bang Bang oraz Wszyscy jesteśmy z Houston, które potwierdziły jego wszechstronność jako aktora. Jego największą rolą okazał się Tony Stark, znany również jako Iron Man, w filmach Marvela. Downey swoimi występami zdefiniował nową erę superbohaterskiego kina, a jego rola w Iron Manie stała się kamieniem milowym dla całego uniwersum Marvela. Kulminacja jego pracy miała miejsce w Avengers Endgame, gdzie jego postać przeszła na emeryturę w stylu, który na zawsze zapadł w pamięć fanów. Robert Downey junior udowodnił, że talent i determinacja mogą przetrwać największe kryzysy. Jego powroty na szczyt nie tylko inspirują, ale również pokazują, że każdy może wyjść z najciemniejszego miejsca, jeśli tylko ma odwagę i wsparcie. Jeśli więc jesteś miłośnikiem kina albo po prostu szukasz inspiracji, historia Roberta Downeya junior z pewnością będzie dla ciebie fascynująca. Co przyniesie przyszłość? Downey z pewnością jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Ciekawe, jakie role i wyzwania czekają na niego w nadchodzących latach.